Ho, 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 mamy 21 grudnia, coraz bliżej święta, coraz bliżej święta, ale dzisiaj otwieramy kolejne okienko.
Pożywkę TSA, czyli pożywkę z agarem i małą, słodką szaleczkę, bardzo słodką.
Tak. I dzisiaj będziemy robić eksperyment, który się nazywa mikrobiom. Syp pożywkę agarozową do zlewki i zalej ją 30 ml wrzątku. Wymieszaj zawartość zlewki.
Jaki piękny zapach.
O Jesus. Pożywki już zastygły. To co, sprawdzamy, która ma brudniejsze ręce?
Tak, tak.
Dobra. Czyli bierzemy naszą szalkę, bierzemy nasz palec. Jest komisyjnie Ewa i Monika. I teraz mamy odstawić je w ciepłe miejsce na 3 dni, na przykład na kaloryfer.